Wielce Szanowni Państwo, kochane Panie, ja sobie nie wyobrażam pracy duszpasterstwa więziennego bez naszej wspólnej działalności relacji pań, panów. W, w kwestii spraw mundurowych wchodzi tyle różnych szalenie istotnych społecznych zagadnień, że ta nasza współpraca jest naprawdę konieczna, jest wspaniała i wiele możemy wspólnie dobrego osiągnąć. Pozwólcie, ponieważ są panie z różnych formacji, taka myśl mi przyszła do głowy pierwsza. Pamiętam kilka lat temu leciałem samolotem z Budapesztu do Warszawy, to był styczeń, bardzo mocna zima. Pani pilot prowadziła samolot. Kiedy dolatywaliśmy do Warszawy, była straszna śnieżyca. Bardzo pięknie, tak ciepło powiedziała, proszę Państwa, no musimy czterdzieści pięć minut latać nad Okęciem, bo w tej chwili trwa odśnieżanie. Ludzie tacy zdenerwowani trochę w samolocie, w przepiękny sposób ta pani posadziła ten samolot, naprawdę w przepiękny, bardzo delikatnie. I tak właśnie żeśmy sobie tam z panami mówili, no co jednak kobieca delikatność to kobieca delikatność. To było bardzo piękne, dlatego mówię tak o tym, bo tutaj są panie z różnych formacji mundurowych. Ja sobie bardzo cenię i bardzo dziękuję za współpracę z kobietami w naszych mundurach więziennych. Jest wiele takich miejsc, gdzie możemy wspólnie wiele wspaniałych rzeczy zrobić. Nie wyobrażam sobie też pracy bez pań wolontariuszek w ramach duszpasterstwa więziennego. Przede wszystkim wolontariuszki nasze to są panie. Jak obserwuję relacje na przykład młodych więźniów, którzy głównie pochodzą z rodzin rozbitych, zniszczonych, dysfunkcyjnych, w przepiękny sposób, taki kobiecy, matczyny, są przez nich traktowane, powiedzmy starsze panie jako babcie, młodsze jako mamy, naprawdę w bardzo, bardzo taki głęboki sposób i piękne podejście. Nie wyobrażam sobie działalności naszej tutaj, chociażby na terenie warszawskim, bez współpracy z panią dyrektor okręgową. Jeśli tak mogę powiedzieć, Aniu, z całego serca bardzo dziękuję za naszą współpracę. Ile podejmujemy ważnych tematów z różnych dziedzin życia społecznego, gdzie właśnie kwestia mundurowa w sensie ilości, obfitości zagadnień, które podejmujemy ze względu na naszych podopiecznych, razem wspólnie robimy. I to cieszy, jak poszczególne inne instytucje dołączają i wspólnie wiele rzeczy robimy. Dlatego naprawdę bardzo z całego serca dziękuję za naszą współpracę. W taki sam sposób bardzo, no, bo nie sposób wymienić mi, chodzi też o czas tutaj nas wszystkich, Różnych, wiele różnych inicjatyw, ale nie wyobrażam sobie też i bardzo dziękuję za współpracę z panią dyrektor Okręgu Opolskiego. Bardzo sobie cenię współpracę z Zakładem Karnym w Lublińcu, tam przecież, gdzie mamy trudne przypadki także osadzonych pań. Nie wyobrażam sobie współpracy bez Grudziądza. Bardzo wiele uwagi poświęcam właśnie tej placówce, ponieważ tam rodzą się dzieci w warunkach izolacji więziennej. Tak więc to są wszystko szalenie ważne momenty, elementy naszej pracy, które rozwijamy i które naprawdę bardzo głęboko realizujemy. Tak więc obszarów, które nas bardzo łączą, jest bardzo wiele. Bardzo chciałbym też podziękować wszystkim paniom pracującym w ramach Centralnego Zarządu Służby Więziennej. Jakikolwiek problem, sprawa, którą rozważamy na polu polskim, ogólnokrajowym, naprawdę tyle życzliwości, współpracy. Bardzo, bardzo za to z całego serca dziękuję. Może tak na koniec jeszcze też, ponieważ pracuję i w kwestiach międzynarodowych duszpasterstwa więziennego, tak sobie porównuję nasze tutaj polskie działania, efekty tych działań, plany, możliwości. Kiedy na przykład zestawiam to też z innymi krajami. Dwa lata temu cały dzień, bo takie, tak mi to umożliwiono, bo o to prosiłem, spędziłem w jednym z więzień w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych, jak wszyscy Państwo wiecie, tam jeszcze niestety jest kara śmierci. I spędziłem cały dzień z osiemnastoma kobietami skazanymi na karę śmierci. Specjalnie poprosiłem tamtego dyrektora, on się zgodził, nawet się ucieszył, że cały dzień bez żadnych limitów, że tak powiem, czasowych rozmawialiśmy. To były głównie Meksykanki skazane za przestępstwa narkotykowe połączone z zabójstwami. Kiedy wracaliśmy do problemów czy ich dzieciństwa, czy, czy powiedzmy no późniejszego funkcjonowania, wiele bardzo fundamentalnych problemów wychodzi, no i jakaś próba analizy, jakaś próba myślenia na przyszłość, nawet w przypadku skazania na karę śmierci. Tak więc była to dla mnie niesamowita szkoła życia, trudna szkoła życia, ale, ale no, dziękowałem, że taka możliwość też była, bo to są przeróżne ludzkie problemy, które wspólnie dotykamy. Pamiętam moją wizytę kilka lat temu w zakładzie, w zakładach, bo to było kilka zakładów karnych dla kobiet w Syrii, tam gdzie dzisiaj tak masowo morduje się ludzi, w Syrii, w Libanie. To były też bardzo trudne rozmowy i wizyty, no bo Widziałem, jak traktują też się nawzajem panie, które były osadzone i panie, które ich też pilnowały. Tak więc wiele różnych problemów i to też żeśmy jakoś sobie tam analizowali, dotykali, rozmawiali, doświadczali tych rzeczy. Wtedy też pamiętam, ponieważ w tamtych państwach, w tamtych kulturach, no niestety i dzieci też osadza się w więzieniach, więc byłem także w kilku dziecięcych więzieniach, towarzyszyły mi też panie. I pamiętam, no, jak wielki pozytywny wpływ właśnie pań na rozmowę właśnie z tymi osadzonymi dziećmi w warunkach, no, trudnych, więziennych warunkach. Tak więc wiele to wnosiło takiego pozytywnego oddziaływania człowieka na człowieka. W taki sam sposób widziałem więzienia w Libanie i w Jordanii. To są no, kulturowo bardzo wymieszane obszary, dlatego tam ta działalność taka bardzo humani- humanitarna i humanistyczna, ludzka jest szalenie, szalenie ważna. Tak więc jest tak wiele obszarów, w których no, wspólnie możemy zrobić bardzo dużo, robimy. Za to wszystko, co tu robimy w Polsce, bardzo serdecznie paniom dziękuję, bo robimy to naprawdę na wysokim poziomie, podnosimy te nasze standardy pracy. Tu, gdzie są ludzie, są przeróżne problemy i tych działań jest i będzie bardzo dużo. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję. No, jeśli mogę, to bardzo bym wyściskał tutaj panią pułkownik, <laughs> bo bym chciał bardzo, bardzo podziękować za naszą współpracę.
No, no i proszę Państwa, i kto pójdzie do służbowego nieba? Ja. <laughs> Do służbowego, tak. No to Paweł, drogi nasz kapelanie, tak, zaraz będziesz mógł mnie ściskać, tak. Ja już powiedziałam, że mam niebo służbowe zapewnione. Służbowe, bo inne to jest bardzo trudno. Podziękowania od wszystkich kobiet ze służby więziennej, od innych kobiet mundurowych, bo te podziękowania i tą formułę wymyśliłyśmy z paniami z innych służb mundurowych u mnie w gabinecie na takim spotkaniu roboczym. Jeszcze raz ci dziękuję za wspieranie kobiet, tak. Wszystkiego dobrego.